Ciebie jest bardzo dużo. Wyobrażam sobie też, że bardzo dużo pracujesz. Jak ty wdrażasz to w swoje życie, prawda? Jak równoważysz to, że na pewno masz bardzo dużo stymulacji?
Hmm.
Moim zdaniem masz A D H D, ale generalnie zasuwasz też, no właśnie, zasuwasz po prostu.
Tak, tak. A to jest też efekt stanu zapalnego.
No, robisz bardzo dużo rzeczy. To jest mi to bardzo bliskie, więc tak jakbym mówiła o sobie.
Tak.
To jakie ty masz sposoby na to, żeby właśnie nie wylądować z tym tutaj zastrzykiem, który ci zredukuje te konsekwencje?
Tak, tak. Świetne pytanie. Chodzi o to, żeby to wiedzieć. Czyli jeśli ja wiem, że za dużo pracuję, to ja sobie robię dzień w tygodniu, że ja nie pracuję.
Mhm.
I nie ma way, że mi ktoś tam wejdzie, ja sobie coś tam zaplanuję.
Mhm.
Nie! Siedzę środa cały dzień, nawet mam telefon wyłączony, cały czas lotniczy.
I co robisz? No co robisz?
Trochę odchodzę, tak wiesz, skupiam się trochę na sobie, mhm. idę sobie po mieście, połażę, pochodzę po lesie, coś tam poczytam, ale wiesz, ja jestem najważniejszy w tego dnia.
Mhm.
Na weekendy też mam tryb lotniczy, sobota, niedziela, nie ma czytania maili, nie ma, ja mam kilkaset maili, es em esów dziennie. To ja, ja już nie jestem w stanie tego nawet odczytać.
Mhm.
I też to, ja kiedyś próbowałem, to nie ma sensu. Czyli co prawda też doszedłem do ściany, bo jechałem i teraz niedawno, miesiąc temu prawie nie zasnąłem za kierownicą i nie wiem, coś mi ocknęło w pewnym momencie, a już szedłem na barierkę, bym się rozwalił, bo miałem taką prędkość, że to by ten...
Ojej.
Czyli i sobie powiedziałem, to było ostatnie ostrzeżenie. Jeszcze jedno takie coś i, i by mnie nie było. Czyli albo się bawimy, albo się nie bawimy.